Sponsorem wywiadu jest Olgros, stacje paliw. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem redakcji portalu sport siedlce kropka p l jest Jacek Wierzbicki, W F S Veterans, encyklopedia siedleckiego i polskiego rugby.
Witam Państwa.
Jacek, bardzo ciekawy rok dla Pogoni, dla siedleckiego rugby, dla myślę też i weteranów. Coś więcej mógłbyś powiedzieć o tym czterdziestopięcioleciu, bo, bo to dosyć hucznie było świętowane.
Było hucznie świętowane, jednak zabrakło tego najważniejszego elementu, czyli Mistrzostwa Polski, o które, o które od lat się staramy, bo tylko tego medalu nie mamy w swojej kolekcji. Mamy medale brązowe i medal srebrny Mistrzostw Polski. Mieliśmy w tym roku nadzieję na, na złoto, niestety nie udało się, skończyło się na medalu brązowym, ale to też uważam, że, że duży sukces. Natomiast no, mamy nadzieję, że w przyszłym, w przyszłym sezonie, znaczy w tym obecnym, który trwa, uda, uda nam się osiągnąć ten cel. Jeśli chodzi o obchody, to rzeczywiście było kilka imprez, między innymi Mistrzostwa Polski Weteranów tutaj w Siedlcach, gdzie nasi zawodnicy zdobyli srebrne medale Mistrzostw Polski. Organizujemy też dużo takich turniejów dzieci i młodzieży, gdzie gromadzą się kilkaset osób, kilkaset zawodników, zawodniczek z całej Polski. Na jesieni też takie dwa, jeden już zorganizowaliśmy, drugi jest w planach, gdzie mamy awizowanych ponad czterystu uczestników. Przeprowadziliśmy też taką ankietę na osobowość czterystopięciolecia. Przeprowadziliśmy galę w Muzeum Regionalnym, gdzie pochwaliliśmy się naszymi sukcesami. Spotkaliśmy się ze sponsorami, miejscowymi działaczami, politykami i przedstawicielami Urzędu Miasta, który jest jakby naszym największym sponsorem. No i teraz czekają nas jeszcze wydarzenia, o których mam nadzieję, że zaraz porozmawiamy.
Przez skromność nie wspomniałeś, kto został tą osobowością czterdziestopięciolecia.
No właśnie nie chciałem wspominać, dlatego że ja liczyłem te głosy i to tak brzmi dwuznacznie.
Wydarzenia, które nas czekają. Ostatni mecz rugbistów domowy, czyli Arka Gdynia. Przy okazji tego meczu będzie się działo sporo w Siedlcach.
Cofnąłbym się jeszcze tydzień wcześniej, bo dziewiętnastego października odbędzie się mecz, można powiedzieć, reprezentacji Polski, no bo oczywiście reprezentacji Polski. Reprezentacja Polski zagra oficjalny mecz z Pogonią Siedlce. Takich spotkań w Polsce można by było ze świecą szukać. Nie, nie było takich spotkań bardzo dawno, bo nie było tak silnej drużyny, która by się była uznana za przeciwnika godnego reprezentacji Polski. Tutaj w Siedlcach jest teraz tylu zawodników na takim poziomie, że mimo że dziewięciu z nich zostało powołanych do reprezentacji Polski, to pozostała stanowi taką siłę, że może zmierzyć się jak równy z równym z reprezentacją Polski, która ten nasz mecz właśnie dziewiętnastego traktuje jako ostatni element przygotowań przed Mistrzostwami Europy drugiego poziomu, czyli Trophy, gdzie zmierzą się wpierw z Litwą u nas gdzieś prawdopodobnie w Warszawie, a następnie na wyjeździe z Czechami.
Chciałem do reprezentacji przejść później, ale skoro zacząłeś ten temat, więc porozmawiałem dalej o reprezentacji. Wizyta reprezentacji Polski w Siedlcach to jest wyjątkowe wydarzenie. Już w tym roku raz była na zgrupowaniu, rozegrała taką gierkę taktyczną, gierkę sparingową, taką gierkę typowo treningową z pogonistami. No to jest w historii, musi być duże wydarzenie, bo ostatnio z Mołdawią, już kilka dobrych lat minęło. Miał być też mecz z Ukrainą, jeśli dobrze kojarzę, ale COVID nam zabrał to spotkanie i to było spotkanie chyba numer sześć z Ukrainą, jeżeli by do niego doszło.
Z Ukrainą tak rzeczywiście był numer sześć, z udziałem reprezentacji Polski, bo wspomnę tutaj jeszcze o odległej historii, bo w sześćdziesiątym drugim roku tutaj spotkały się reprezentacje seniorów N R D i Rumunii w ramach Pucharu Pokoju. Była to taka impreza, która miała promować rugby w takich mniejszych ośrodkach i spowodować to, że powstaną tutaj nowe kluby. Tu rzeczywiście powstał klub, znaczy nie tyle klub, tylko to sekcja młodzieżowa, która przetrwała kilka miesięcy i się rozpadła. Kolejne mecze trzeba było zaczekać, aż się pojawiła drużyna W F S Siedlce, pierwszy siedlecki klub w siedemdziesiątym dziewiątym, a pierwszy mecz międzypaństwowy rozegra-, rozegrany tutaj został z N R D w osiemdziesiątym piątym roku. Polska go wygrała bodajże dwadzieścia dwa do sześciu. Kolejne mecze to były z Z S S R. To był ciekawy mecz, bo był ostatni w karierze rugbistów Związku Radzieckiego, którzy grali pod, pod tą właśnie flagą. Później zagraliśmy jeszcze tutaj z Belgią, tak jak mówię, z Mołdawią i jeszcze mi umknął jeden mecz, a z Maltą.
Mhm.
Jeszcze zagraliśmy z Maltą i tak jak mówiłeś, był planowany w dwa tysiące dwudziestym roku mecz z Ukrainą. Ta reprezentacja Ukrainy już tu przyjechała i przyjechała reprezentacja Polski. Niestety zrobiono testy na COVID i panowie rozjechali się do domu.
Mhm. Ten mecz z Maltą jest przez wielu wspominany, bo to i chyba T V N pojawił się w, w Siedlcach, to tak było dosyć głośne wydarzenie w mieście.
To, to akurat, akurat był Polsat, ale rzeczywiście było to pierwsze w historii polskiego rugby wydarzenie stricte rugby transmitowane przez telewizję polską. Bo były mecze rugby transmitowane w kawałkach, we fragmentach, ale były to na przykład mecze, które się odbywały na zakończenie etapu wyścigu pokoju.
Mhm.
I one były jakby wplecione w wyścig pokoju i nie były całe. Tutaj po raz pierwszy mecz Polska-Malta był wyemitowany na żywo w całości w Polsacie Sport. I to też taka cegiełka siedlecka do historii rugby naszego.
Mhm. Tydzień później mecz z Arką, turniej dla dzieci i młodzieży i memoriał nieodżałowanego Leszka Czaplickiego.
Tak, no, jeden dzień, a rozepchany jest do granic możliwości. Zaczynamy o ósmej rano.
Turniejem dzieci i młodzieży, tak jak wspominałem, ponad czterysta dzieciaków, ponad trzydzieści drużyn. To wszystko, mam nadzieję, skończy się do meczu z Arką, o który planujemy na godzinę czternastą. Wcześniej jeszcze na główne, na główne boisko wybiegną zawodnicy, weterani Pogoni i poprzednich klubów oraz Legii Warszawa, zmierzyć się właśnie w meczu pamięci poświęconym Leszkowi Czaplickiemu, któremu też prawdopodobnie będziemy dedykowali medal, bo to było jego największe marzenie, żeby zdobyć Mistrzostwo Polski, mieć drużyny we wszystkich kategoriach wiekowych, no i rozwijać współpracę z Altradem, który bardzo nas silnie wspomaga, jeśli chodzi o rugby młodzieżowe.
Mhm.
I, i, to, i to wszystko w jeden dzień.
Często, proszę.
Później po meczu z Arką wszyscy udajemy się na cmentarz, na grób Leszka.
Mhm. Często cofamy się w przeszłość, wspominasz o przeszłości. Może wybiegniemy trochę w przyszłość za pięć lat, okrągłe pięćdziesięciolecie. Jakbyś mógł pobawić się we wróżbitę, co na to pięćdziesięciolecie będzie w dorobku Pogoni? Czy myślisz, że do tego czasu złoto się odbędzie i czy jakiś mecz w Siedlcach, jeden lub dwa, uda się zorganizować, bo, bo jednak no, mamy trenera, selekcjonera siedlczanina, to warto to wykorzystywać.
Warto to wykorzystywać i tutaj mecz już mógłby być zorganizowany, ten z tegoroczny z, z Litwą, ale niestety budżet miasta takiego wydatku nie przewidział.
Z Litwą?
Teraz niestety jest tak, że organizator meczu, gospodarz, gospodarz obiektu ponosi największe koszty tego, organizacji tego meczu i dlatego no, nie mogliśmy się podjąć w tym roku takiego wyzwania. Zobaczymy, co będzie w przyszłym roku. Będą trwały rozmowy na pewno, jak tutaj znowu się przyje, przyjedzie Kamil Bobryk i sztab reprezentacji. Nikt nie ukrywa, że obiekty siedleckie budzą powszechny szacunek, zainteresowanie, zdziwienie, zachwyt. Bardzo dużo epitetów pozytywnych, bo jest to chyba najlepszy kompleks boisk w Polsce, gdzie jest obok hotel, jest akwapark, są cztery boiska treningowe i boisko główne. No i jeszcze jak pojawi się tam kiedyś może hala, to będzie naprawdę kompleks, który będzie dla rugby, no, mam nadzieję, najlepszy w Polsce i dlatego tutaj reprezentacja spotyka się już po raz trzeci w ostatnich, ostatnich miesiącach. Są tu dobre warunki i szczególnie, że jest blisko, to wszędzie jest położone, wszystko jest w jednym miejscu, więc nie trzeba tracić czasu na jakieś przejazdy na boiska gdzieś zewnętrzne. Także pięć lat. No myślę, że w tym roku medal będzie, w tym sezonie.
Polemizowałbym, jaki będzie kolor. Oczywiście wszyscy byśmy chcieli, żeby był złoty. Niestety dwa mecze nam ewidentnie nie wyszły. Ten w Sochaczewie przegraliśmy przez złe rozwiązania w końcówce, bo przynajmniej mogliśmy go zremisować. Natomiast jeżeli chodzi o tak zwane, że nam nie wyszło, to kompletnie nie wyszedł na mecz z Ogniwem, który przechodziliśmy, przespaliśmy, zaczęliśmy grać za późno i nie udało się od, odrobić tych strat. Niemniej jednak no teraz wysokie zwycięstwo sześćdziesiąt sześć do zera z Juvenią Kraków, gdzie w ubiegłym roku jeden mecz przegraliśmy, a drugi na początku graliśmy jako równy z równym, ale wygraliśmy w tym meczu trzecie miejsce. Teraz widać, że te, ta różnica poziomu zrobiła się bardzo duża. No i w tym nadzieję, że będziemy grać coraz lepiej. No oczywiście to, że przyjeżdża reprezentacja Polski i będziemy z nimi trenowali, zagramy sparring jakieś, będziemy też gierki kontrolne na pewno na treningach będą się odbywały, to też jest duże, duże wzmocnienie, duża pomoc, rozwój dla, dla naszej drużyny. Tutaj jest teraz tak, że jeżeli są jakieś przerwy, to organizowane są mecze towarzyskie. Była przerwa dwutygodniowa, <clears throat> trenerzy nie mogli sobie pozwolić na taką przerwę i pojechaliśmy do Włoch zagrać mecz z liderem Serii B, czyli tam tamtejszej drugiej ligi, wygrany dość wysoko. Jeżeli chcemy, znaczy medal będzie na pewno, tak. Znaczy, <laughs> no oczywiście nic nie można zakładać, bo w rugby jest różnie, ale powinien być, patrząc na to, co się dzieje, jakie mamy wzmocnienie i nikt z tych osób nie zamierza zmieniać klubu, więc tym składem mamy zamiar dograć do końca sezonu. W kolejnych sezonach może być podobnie, przynajmniej jednym. Natomiast trudno powiedzieć, co będzie za dwa trzy lata, bo czeka nas teraz kolejny przetarg w Urzędzie Miasta, gdzie kończy nam się grant na, na wsparcie trzyletnie dyscyplin priorytetowych. Jeżeli rugby zostanie dyscypliną priorytetową na kolejne trzy lata, to brama będzie otwarta do tych kolejnych medali. Na razie to, co nam zaproponowano, to za pięć lat organizację wystawy w Muzeum Regionalnym poświęconej rugby.
Dobre i to na początek.
To na pewno. Jest to jakiś tam wyznacznik tego, że dyscyplina jest popularna, no i też na pewno Będzie więcej chętnych, zainteresowanych, jak sobie obejrzą taką wystawę i bardziej się zapoznają z tym sportem.
No i też ta wystawa, która jest na stałe na ogrodzeniu stadionowym, ona jest bardzo popularna, bo nieraz widzę dzieci czy rodziców, którzy zatrzymują się i czytają, patrzą, kogo znają, że ten grał, ich znajomy nawet nie wiedzieli czasem w rugby. To też duże dla promocji sportu tej dyscypliny.
To też, to też jest w Polsce jedyna taka wystawa, można powiedzieć, no takie swoisty pamiętnik, historia wpisana w ogrodzenie. Szczególnie nam zależało właśnie na tym, że to było udostępnione na zewnątrz i właśnie na stadionie, bo proponowano nam inne miejsca, ale tutaj jest najlepsze, dlatego że tak jak mówisz, przed meczem, po meczu ludzie podchodzą, czytają. Powoli to zaczynamy zamykać tą wystawę, bo brakuje jeszcze chyba dwóch tablic do osiągnięcia chwili obecnej i wtedy będą tylko odsłaniane tablice raz do roku we wrześniu, zamykające kolejne sezony.
No to jest, to jest coś rewelacyjnego, fajnie, że to się udało zrobić, bo, bo nie było to tak łatwo, no i też nikt inny na to nie wpadł.
To znaczy w innych krajach coś takiego jest, natomiast w Polsce jeszcze nie. No i są kluby, które mają swoje muzea, no ale one niestety mają swoje pomieszczenia, swoje budynki.
Mhm.
Tutaj praktycznie poza W L K S-em, który praktycznie nie jest jakby z Siedlec, tylko to jest W L K S Siedlce i Ganie Nowe, to praktycznie żaden klub nie ma swojej bazy i bazujemy na miejskich obiektach. Oczywiście bardzo dobrze, bo mamy komfortowe warunki. Niemniej jednak czegoś takiego jak stworzenie muzeum rugby stałego, no nie wchodzi w tej chwili w grę. Trzeba by było wynająć lokal, kogoś zatrudnić. Jest to dość duże wyzwanie.
A to byłoby twoje marzenie, żeby coś takiego powstało w Siedlcach?
Nie, bo znaczy marzenie może tak, tylko że boję się tego, że bardzo dużo pracy by mi to zajęło i a później jeszcze bym siedział w tym muzeum i sprawdzał bilety albo coś takiego.
Dziękuję bardzo za wizytę. Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję i zapraszam na mecze rugby.
Olgros. Jakość do pełna.